Ja jestem pszczołą i nigdy nie oddalam się od swojego ula. Ale może wy ludzie, duzi i mali, wybierzecie się kiedyś na Wyspy Wielkanocne. To miejsce, w którym kiedyś kwitła cywilizacja. Jej pozostałościami są wielkie pomniki, które możemy oglądać właśnie na Wyspach Wielkanocnych. Ale jak to się stało, że powstały tam wielkie pomniki, skoro same wyspy są dzisiaj właściwie niezbyt przyjaznymi równinami? Otóż Wyspy Wielkanocne są jak nasza planeta w pigułce. Tam kiedyś żyli ludzie, rosły tam lasy, uprawiano tam różne rośliny. I ci ludzie żyli szczęśliwie. Ale niestety przekroczyli pewną granicę. Kiedy zniknęły lasy, nastąpiła erozja, czyli zniszczenie gleby. Kiedy zniknęła gleba, nie można było uprawiać roślin. A kiedy zniknęły rośliny, które można było jeść, ludzie zaczęli ze sobą walczyć. Dziś na Wyspach Wielkanocnych pozostały już tylko wielkie pomniki. Jeśli nie pomyślimy dziś o naszym globie jako wyspie, na której żyje nas już bardzo wiele, to może okazać się, że kiedyś nasza planeta będzie wielką wyspą wielkanocną, na której pozostaną wielkie ślady wielkiej cywilizacji, ale cywilizacji już nie będzie. Musimy działać tu, gdzie jesteśmy. Myśleć o naszym globie, ale działać lokalnie. Dlatego serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście polubili robale, żebyście zrobili miejsce dla chwastów i myśleli o różnorodności przyrodniczej, o różnorodności biologicznej, o tym, żeby zostawiać miejsce dla przyrody, gdzie to tylko jest możliwe. Równie ważne jest, żeby oszczędzać wodę, segregować odpady, wybierać takie technologie, które zużywają mniej energii. Myślcie globalnie i działajcie lokalnie. A może dzięki temu wasze wnuki i prawnuki będą wciąż cieszyły się różnorodną i piękną przyrodą. Do zobaczenia.